Do no szkoły tam diabli nie są. Hej! O, cześć Justynka, co nowego? Grażyna zrobiła dziecko. No nie żartuj, grażyn, Grażynka spod piątki? Grażka, Grażka. Ale jak to? Na ślubu nie ma. A skąd to wiesz? Się księdzu wypeplała No tak, ona księdzu, ksiądz wszystko tobie Ale z tym takim fajnym, przystojniutkim, skąd ona go wytrzasnęła? Znalazła z ogłoszenia No dasz wiarę, że takie rzeczy się teraz robi? Co ją podkusiło, żeby takie rzeczy robić? W życiu musi coś uwierać No musi, no W tym sensie, mm, mm, no Już tylko zrozumiałem, ale powiem ci, że czasami to jak ich słyszę A u mnie wący, wący, wący